Cześć, to ja Milo. I to mój kuzyn Bartek, z którym dzisiaj nagrywamy do Milo trenuje konkurencji, tak jak trenuj z Krzychem, Turbo Krzych, tylko to nie to.
Siema.
I dzisiaj będą różne konkurencje, więc trzymajcie za nas kciuki. Pierwsza konkurencja to pojedynek sam na sam. <laughs> No podejdź, no podejdź.
No, no, no. No, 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 co zrobisz, no? Umo!
1-0 dla mnie.
Mały!
Tak, tak, tak. Kurde. Nadal jest 1-0, ostatnia szansa, gdy strzelę, będzie 2-0. Podaj lekko, a nie kurde, dobra. Uwaga! Start.
To mi idzie.
Dobra, zostało 1-0. Teraz moja kolej. Staj na bramce.
Gówno.
Niedobra. 0. On ma 0. Ja mam 1 cały czas. Dobra, teraz jeszcze raz. <laughs> Odebrałem mu już piłkę. To nie jest na... Wygrałem! 1-0, wygrałem. I za chwilę lecimy z drugą konkurencją. Teraz druga konkurencja, karne. On podobno jest dobry w karnych. Każdy głupek strzela w słupek. 1-0. 1-0. Jeszcze jeden gol i może być 2-0.
Nie ma gola, tak?
Był. Jest 1-0. Nie! Ej, dobra, jest 1-0, teraz kolej Bartka. Musisz zatrzymać, ale no. Nie ma. I tak nie ma. Jest. Jest 1-0 na razie dla mnie ostatni strzał. Ale zatrzymaj. Jest 1-0 dla mnie. Wygram to.
No chyba cię coś.
<laughs> Przegrałeś. Dziękuję. Wygrałem drugą konkurencję 1-0. A teraz konkurencja, taka może nie konkurencja, musimy strzelać w poprzeczkę.
To mi się nie uda.
To ja najpierw stąd strzelam.
Ja oglądałem!
Nie, nie <laughs> są trzy pozycje. Stąd, stąd i stąd.
No to ja nie trafię żadnej.
I stąd.
Więc pierwsze to tu. Kurde, nie udało mi się. I to będzie trudna konkurencja, której nikt nie wygra.
No. Ej, dlaczego? Ja tu?
Teraz ja. Nie, teraz ja.
Aha, no tak.
Nikt tego nie wygra, dziękuję. I ostatnie.
Ja to wygram. Albo w ogóle w słupek, bo ja nie chcę poprzeczkę, nie lubię.
No nie! Zero. Dajesz. Ja będę już podawał piłkę.
Wolno!
Ostatnia konkurencja. Strzelanie z rogu do bramki. Nie, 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 nie! Jest! Podaj piłkę. Ej, kamerzysta! Nie! Teraz strzelamy stąd.
Kiedy będzie spodziewać tego odcinka?
Nie wiem. Nie, nie, błagam, nie, nie! Nie, nie, nie! Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie i my się z wami żegnamy. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeśli chcecie bardziej takich odcinków, to <laughs> to lajkujcie i piszcie w komentarzach. <laughs> No i papa.
Elo!
No i gdy oglądasz to kolego Bartka, który nie wierzy, że jestem jego kuzynem, to jestem jego kuzynem.